Wal, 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 wal.
Wal w niego, wal! Nie przerywaj!
Cały czas prój!
Jedź, Niedziel. Dobra, poszło.
Dobrze!
Tu przerwij, przerwij ogień, przerwij ogień.
30%, spadam, cofam.
Ty, wrogi pojazd, wrogi pojazd. 021, 021. Habala, habala, dzikie owce.
Jedynką, jedynką.
Pięknie, Gunner zdjęty, wal go. Pięknie, dobra, dobra, przerwij ogień, przerwij. Zniszczony, pięknie. Uważaj! Atek! Ja pierniczę ich pojazd, ty!
Przed nami, przed nami, przed nami, przed nami!
Przed nami, przed nami, na 12, na 12.
0,79!
Dobra, poszedł.
Dobrze. Wyskakuj na prawej, palimy się!
Uciekaj, uciekaj. Cholera jasna. Dobra, siedź, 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 o ja pierniczę, dostałem.
Witam na kanale Grzankowsky, na którym zajmujemy się symulatorami. W dzisiejszym filmie będzie dość nietypowo, bo przedstawię rozgrywkę w grze Squad, która jest sieciową taktyczną strzelanką. Jedną z zalet tego tytułu jest to, że są w nim pojazdy opancerzone, którymi oczywiście będziemy grali. Rozgrywka, którą dziś przedstawię, będzie dość nietypowa dla tego kanału, bo zwykle wrzucam na kanał filmy, w których przedstawiam gameplay z gry, którą mam dość dobrze opanowaną, a w misji wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Ale wiem też z komentarzy, że część z Was chciałaby zobaczyć filmy z rozgrywek, w których nie wszystko idzie zgodnie z planem. Więc tym razem przedstawię Wam fragmenty z rozgrywki, w której będziecie widzieli jeden z pierwszych kontaktów ze składem w moim wykonaniu. Jak łatwo się domyślić, pojawi się szereg drobnych gaf, typowych dla początkującego, jak błędy spowodowane brakiem znajomości mechaniki gry, czy brak przyzwyczajenia do typowych dla gry skrótów klawiaturowych. Poza tym będą to ciekawsze, moim zdaniem, fragmenty z rozgrywki z chłopakami ze strefy działań wojennych, czyli polskiej społeczności fanów wszelkiej maści symulatorów pola walki, którzy to w przeciwieństwie do mnie są starymi wyjadaczami w tego typu grach. Link do Discorda strefy działań wojennych jest oczywiście w opisie filmu i gorąco polecam tę ekipę, bo to pozytywni ludzie, a z takimi gra się najlepiej. Zachęcam też do odwiedzenia kanału YouTube Kapitana Rutaina, na którym znajdziecie rozgrywki z wszelkiej maści milsimów, jak Squad czy Hell Let Loose i tym podobnych. Ale też poruszane są różne tematy związane z wojskowością. W opisie jest też link do Discorda Grzankowsky, gdzie z kolei tworzymy społeczność miłośników symulatorów, głównie pancernych, ale mamy też ekipkę, która lubi sobie polatać. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam. Zachęcam też do wsparcia filmu łapką w górę i do podzielenia się opinią o nim w komentarzu. Dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu filmów na kanale w przyszłości. Taktyczny komentarz dla zasięgów, jak zawsze mile widziany. A tych, którzy są na kanale po raz pierwszy, zachęcam do pozostania ze mną, kliknięcia subskrypcji i dzwoneczka, by nie ominąć nowych filmów w przyszłości. Jeżeli mamy to za sobą, bierzemy się za robotę.
Podczas nagrywania rozgrywki tradycyjnie zrobiłem sobie pod górę, zapominając sprawdzić, czy mój program nagrywa dźwięk z mikrofonu. Ale zarówno kapitan Rutain, jak i Niedziel komentują sytuację na bieżąco i mówią sporo, więc jestem przekonany, że oglądając nie będziecie się nudzić. Jedno, czego nie wiedzą, to fakt, że z powodu braku przyzwyczajenia do skrótów klawiaturowych podczas rozgrywki często zamiast zmieniać sobie typ amunicji, będę sobie zmieniał broń. A czasem nie będzie mi strzelać z powodów, których nie znam do dziś. Początki bywają trudne, tym niemniej bawiłem się świetnie i zapraszam do obejrzenia najciekawszych moim zdaniem fragmentów z rozgrywki.
Lewa droga, był kontakt. Chyba atek.
Dobrze, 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 to tam nas, wiesz, dopóki nas nie widzi, to jest okej. Ty, wal, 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 wal!
Wal to, wal! Wal, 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 wal!
Wal w niego, wal! Nie przerywaj!
Cały czas trój!
Jedź, Niedziel. Dobra, poszło.
Dobrze!
Tu przerwij, przerwij ogień, przerwij ogień.
30% spadam, cofam. Wieża rozpieprzona.
Run away, Logi, run away. Dobra, cofaj. Naprawimy, spokojnie. Stój, ty, coś tu jedzie.
Prawa, wróg.
Za nami, za nami, prawo, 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 zobacz, to nie my, to nie nasz, wal go. Nie, nie, KPW, KPW. Dobra, cofnij, Niedziel. Obracaj działo w lewo, działo w lewo. Zobacz, jest, jest.
Atek.
Czekaj, wyskoczę.
Gdzie?
Stój.
Jeszcze jeden. Patrz, o tu dokładnie, dobrze. Zdjęć!
Dobra, dostał, dostał. Okej, stój, stój, bo wysiadłem. Dobra. Okej, czekaj, przyjrzę się. Stój, stój, nie ruszę się. Ty, tutaj się podczołguje. Czekaj sekundę, on się podczołguje się. I tam za murkiem z prawej, za kontenerem.
Dostał, ale żyje. Czekaj.
Chryste, panie, żeś mnie postrzelił w dupę.
Teraz wykorzystaj.
Czekaj sekundę, poleczę się tylko.
Płot 150.
Postrzeliłeś mnie w pośladek!
158 płot. Wyrwy w płocie sprawdzaj.
Uwaga, jestem poza pojazdem.
Do wozu, do wozu, do wozu.
Walczę, zwalczam siłę żywą, nie przeciwnika. Znaczy przeciwnika, Chryste, nie przeciwnika. <laughs> Nie przyjaciela. Dobrze, dobrze, tam sać, tak. Uważaj! Atek! Ja pierniczę ich pojazd, ty!
Przed nami, przed nami, przed nami, przed nami.
Przed nami, przed nami, na 12, na 12.
0,79.
Dobra, poszedł.
Dobrze. Wyskakuj na prawej, palimy się!
Uciekaj, uciekaj. Cholera jasna. Dobra, siedź, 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 o ja pierniczę, dostałem. Znaczy nie dostałem, spaliłem się.
Na...
Motor nasz. Motorów się nie bój. Ty, wrogi pojazd, wrogi pojazd. 021, 021. Habala, habala, dzikie owce.
Jedynką, jedynką.
Pięknie, Gunner zdjęty, wal go. Pięknie, dobra, dobra, przerwij ogień, przerwij. Zniszczony, pięknie. Długo sobie nie postrzelali. Czyli powrót na pozycję wyjściową. Jest tam piechota, jest piechota. Stój, stój. Kurczę, belek. Niedziel, nie koryguj, jest dobrze. Na observe marker, tak. 44 nad murkiem. Dobrze. Okej, okej. To idziemy teraz jajecznicę można wysmażyć na tym KPW-cie, nie? Masz, zobacz, zobacz, zobacz. 0,21 wzdłuż muru biegnie. Poczekaj na niego.
145, a wrogi atak.
Zobacz, przeskoczył przez ten.
Wrogi atak na moim marku.
Ej, podbiega do nas. Czai się. 0,52. Poczekaj tylko, poczekaj tylko. Zobacz, jest przy... Widzisz? Łeb tylko wystaje. Dobra, dostał. Uuu. Garnął i to grubo.
345, na daleko wyrwy w płocie atak.
Ja ci gdzieś tam go ten.
Widziałem jego wystrzał.
Ale to wiesz, to nie będziemy do wystrzału strzelać, ja go nie widzę, nie? I jak tam z amunicją w ogóle, Grzankowsky, stoimy? Dobra, masz tutaj... O, ale panie, tutaj wal. Wal tutaj. North East 043. Panie, masz kurde raz, dwóch, dwóch. Z KM-a tam przywal. Nie, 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 043.
Wyrwa w płocie przebiegają. Znowu jest tam ruch. Widzę, jest duży, duży ruch tam jest.
Zobacz, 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 na wprost. Tak, tak, zobacz, zobacz. 22 przy drzewie, przy drzewie. On jest, teraz wychyla się na 0,24. Masz też, kurczę, Belek, no szkoda, że ja tego karabinu nie mam, nie? 0,43 ponownie, piechotę.
Tutaj.
Dobra, będę obserwował tą drogę.
Nasz.
Jak ma siano na łbie, to nie nasz.
Nasi.
Nasi biegają, wyglądają jak obdartusy z lumpeksu. No to tak. Jak ma ładny mundur, to znaczy się przeciwnik. O, i mamy, zobacz, kolejni się skradają. Tu możesz KPW-ta wyciągnąć i przywalić. Czekaj sekundę. Dobra, dorwałeś tego z lewej. Jeszcze jest za murkiem po prawej. No zobacz, popraw, popraw gościa. O, elegancko, próbował go leczyć. Mógł go odciągnąć. Bardzo niehumanitarnie żeśmy to zrobili teraz. No tak. Zobacz na daleko. Na daleko. Observe marker 021, tylko uważaj, nasza piechota jest. W kępie krzaków tam są, nie? Zobacz, idzie przy tym murku cały czas tam. 0,20, widzisz? Dwóch, już dwóch. Uważaj, to Atek. Masz na prawo, przemieszcza się też. A pilnuj, pilnuj tam na tego 0,20, nie? Bo tam się czai. On tam dalej jest. Nie wal w niego, wal! Dobrze, poszedł. Panie, chyba dupę nam żeś uratował teraz. Poszło ponad nami.
Tutaj biegną, na nas, okrąża nas, flankują.
Aha, tak, dokładnie, widzę go. Czekaj sekundę, pewnie przeskoczy przez mur, pójdzie szeroko. Tak, tutaj.
Tak, poszedł, już jest.
Tak.
Jest, będzie bieg górą, jak nic. No tak, no teraz tak. O, widzisz, widzisz.
Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że oglądając film bawiliście się równie dobrze, co ja grając. Jeszcze raz zachęcam do podzielenia się opinią w komentarzu. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym filmie.